Słowo czakra w sanskrycie oznacza koło lub dysk i odnosi się do centrów energetycznych w ciele. Te koła lub dyski to kręcąca się energia, która jest połączona z konkretnymi połączeniami nerwowymi oraz organami w naszym ciele. Aby funkcjonować prawidłowo, Twoje czakry muszą być otwarte i zbalansowane. Jeśli są zablokowane lub nadaktywne, możesz doświadczać fizycznych i emocjonalnych symptomów połączonych z konkretną czakrą. Mamy siedem głównych czakr, które biegną po linii naszego kręgosłupa, zaczynając od dołu aż do czubka głowy.